Siemano widzowie, dzisiaj admin abuse ze Steal a Brainrot. Ja już zacząłem grać. Tam jest Lucky Block, kupię tego, ale to jest nowy admin abuse, gdzie są dodane nowe rzeczy, gdzie miała być nie w ten admin abuse, a w ten taco wtorek będzie dodana taco baza.
Lucky Block.
Ale co tutaj mamy nowego? Jak widzieliście dobrze na shortcie, straciłem latko kombinacjon. Bardziej go nie miałem, ale na drugim koncie straciłem je. Więc napiszcie w komentarzach, nic się nie no, musicie w komentarzach napisać hashtag nic się nie stało. To przyjechę, to dam wam serduszko. Zaserduszkuję wam komentarz. No 67 tysięcy.
Tralalita tralala.
A! Beznadziejne. No, co, tralale, lita tralala, tripi tropi, pak maman, smanik 2,5 tysiąca garama and madungdung. To jest chyba dobra rzecz. Ej, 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 oszukał mnie, miał być tam event, miał koncert być jakiś. A na razie go nie ma.
Piccione macchina.
Pieczona makina. To wywalaj. Lubię pieczonych makinowych. Lubię pieczone makiny. To to sahur. Chicletej robi Chicleteira, widzowie. Co jest? Chicleteira mi wyleciała. Wow, Jezu. Jeszcze nie miała nigdy Chicleteiry. Aż muszę sobie zdjęcie zrobić.
Cicleteira bicicleteira.
Okej. I tu czekam, może efekty walnie. Proszę balungą? Nie. Są jeszcze jakieś efekty, to może walnie. Ale pewnie nigdy nie wali w dobry brainrot efektami. No dawaj. Okej, jest efekt. 17 milionów. Jeszcze Bombardiro Świnino. Mars koncert to ja już wolę
Cicleteira bicicleteira.
brać, bo za chwilę odpali i będzie czarny dwa song. Prawa autorskie mogą być.
Ściszę się mocniej. Ściszę. Nieważne. Po prostu ściszę. Ściszę, ściszę. Zmniejszę głośność, bo mogą być prawa autorskie, ale wydaje mi się, że nie. Nie wiem. Albo słucham sobie gdzie kiedy indziej.
Lucky Block.
Na razie nie ma tego, co by miało być. Ale znowu. Hopsa, hopsa.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Co dlaczego tego nie mogę uderzyć? Poczekajcie, poczekaj, bierzemy sobie
Lucky Block.
bloki, poczekajcie trochę na mnie.
Lucky Block.
Cztarule. Nie, ale może kijem walnę. Jest, w końcu działa.
Lucky Block.
Co jest za secret? Co tu? Nie ma miejsca, tu losku raczej jeszcze idzie w tym. No diamentowe jest! Jeszcze nie zdobyłem tego. Trzeba otwierać to. Ja nawet tego nie sprzedałem. Te beznadziejne i najgorsze lucky bloki. I to, że nie mam tego miejsca. Za chwilę sprzedam jakieś z tych brainrotów. Pewnie. Choć żeby chyba za drugim kontem, ale po to, żeby brainrota zabrać, a nie żeby grać też na tym koncie, bo mnie tu się włączyło jakieś. Roblox. Pokażę wam, że właśnie na tym koncie Lawaka Tralalelo Let your friends know. 3 minuty. Lawaka. Nie wiem, zostawię, bo jest jakieś friends, więc ja sam może zostawię 3 minuty. Piszę. Co jest? Ty, bo mnie wywaliło.
Czekaj, bo mnie wywaliło. Nie wiem dlaczego. Co się w ogóle stało przed chwilą. Jakby mi wchodzi, ale ja nie wchodzę. Przecież ja... Nieważne, jest już dobrze. Stąd 5 Strawberry Elephant będzie. I dołączam i mam pustą bazę. Widzicie? Myślałem, że coś jeszcze tam mam, ale mam całą pustą. W sumie tak, bo tam miałem tylko jednego brainrota. Wszystkie mam na... Uuu, Galaxy Event! Jak dawno nie było, muszę sobie coś zrobić. Tylko zatem na telefonie sobie to zdobywać, a na tym koncie sobie pozabieram brainrota. Najlepiej z dołu zabierać. Bo tam na dole potrzebuję najwięcej miejsca, żeby na dole wszystkie otwierać bloki. To nie zabieram te, które mają mi zarabiać, jak ta świnina. La cucaracha, la cucaracha, la cucaracha, la cucaracha. No. Koncert in 1 minut. Za jedną minutę, widzowie, będzie koncert. A ja za ten czas zabieram brainroty. To. No. Jak wyjdzie coś dobrego, to od razu bierzem i się tym wymieniam. Bo jak chcę zdobyć ich, jak to Ewnat, losowy brainrot. Ja miałem zdobyć te. To jest na pamiątkę. Okej, tutaj tego nie zdobędę. Nie mów, że jest gól. Nic nie zdobyłem na pamiątkę. No nic nie zdobyłem. Bardzo fajnie, ale... Co jest? Jak wyszedł ten Dalbatifero? A bo on był pewnie tam i tam.
Talpa di ferro.
Bierzemy tego Talbatifero. Tego Galaxy. Real, are you ready? Ready? Jest! Yes! Sami, jest! Jestem ready. Let's do it! <gasps> Odpalił jakiś nowy event. Jest muzyka. To. Jak wygląda, jak ktoś ma jego event?
Muszę zobaczyć, jak to działa. Ma takie czerwone coś po prostu z niego leci z tyłu. Widzicie? O, tu nie ma akurat. Ja mi było, że takie czerwone kropki z tyłu, jak te spadają. Widzicie? Takie coś ma. Bierze na pamiątkę jeszcze Pipi Kiwi. Pipi Kiwi, Pipi Kiwi. <laughs> Bierze właśnie marnuje się miejsce. <laughs> Więc bardzo fajnie. Record Short to Roblox and Atlantic Roblox. Atlantic Roblox Record. Coś było, że rekord Roblox Atlantic. Atlantic Record Roblox. Czy chodzi tutaj o tsunami? Uratuj Brainrota przed tsunami, ja to nazywam. Zobaczcie. Teraz jest jakiś inny. Jakby Trippi Troppi dostał ten event. Jest Trippi Troppi, ale dalej wolę Pipi Kiwi oczywiście. Ale Trippi Troppi. A ile on daje? Trippi Troppi tyle zrobi 90. To czekam aż. A no może daje. No tyle. 90. On off me. 90. 90 zrobię normalnie Trippi Troppi. Może 15 szczęście.
Lucky Block mi też jeszcze z tym. Nie chcę, ale dobrze. Może łatwiej będzie na złotą bonekę. Bruno Mars, teraz wyszedł jeszcze jakaś inna osoba. Dwie muzyki są trzy. Tyle rzeczy tutaj jest. I stałem, może tu się zastanowię, nie wiem, to złoty. No kiedy wyjdzie ten normalny trypi tropi? I tamten miał chyba 90. No tak. Na razie jedna wielka nuda. Na razie nuda. Okej, złoto. Złoto zrobi 19.
Tralalelo tralala.
Trolilo. Super. O. Idę, patrzę na Trolilo. Tutaj widzicie, a ja ten czas sobie noty bierzę na konto. To ja zobaczę, czy Trolilo się miał tu, a za ten czas idę wziąć jeszcze innego brainrota. Trolilo nie ma i zobaczymy, nie co będzie raczej. I będę siedzieć i czekać, aż czas wstanie. To akurat trochę światło mi radzi na tym.
No to już nie będę grać. Ale ten czas teraz ja popilnuję. A na drugim koncie wyjdę. Pootwierać Lucky Bloki, więc pootwieramy sobie Lucky Bloki. Z bardzo fajnych momentów. Teraz na kanale pewnie znacie kogoś takiego jak Ercio. Tak mi się wydaje, że znacie kogoś takiego jak Ercio. To jest taki youtuber. Znaczy, raczej prawie każdy zna. I byłem na jego proteście ostatnio, że zablokowali czat. Zablokowali czat i byłem na proteście. Może i nie udało mi się być w ogóle z nim na serwerze, ale bardzo zespełnię tego brainrota. I to send a secret lucky block. Poczekaj, bo mi wylatuje coś, jakiś coś secret lucky block. Okej. No to ja chętnie przygarnę secret lucky blocka. <gasps> Co jest? Nie! Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę, poczekaj. Szybciej zejdź mi, zejdź mi, zejdź mi. No to będzie szybko się ustawię na tej, bo tutaj. A ja go kupuję.
Trunito Marsito.
Trunito Marsito.
Lucky Block.
Nie zdążyłem go nawet kupić, ale o Jezu. Jeszcze Secret Lucky Block wyleciał. Może jego chociaż. To jest. Tak. Okej.
Lucky Block.
To ja kupiłem go. I to nie na razie jest glitch, ale on chyba tylko na linii może.
Lucky Block.
Sami idzie, ale nikt tego nie chce. Więc mamy problem. Jeszcze nawet mi się nie udało go kupić. Jest tam Cruzo jakiś. Ale Jezu, ja zdjęcie muszę zrobić.
Lucky Block.
Gdzie on?
Lucky Block.
Co? Back to Brainrot Now IG.
Tralalelo tralala.
Jakiś bug, że Brainrot jakiś wróci, ale nie został żadny usunięty. Okej, zostało kilka usuniętych. The Bruno that was fun. Co? Nieważne, nie rozumiem tego. Nie wiem, nie rozumiem angielskiego. No to gorzej skać niż teraz.
Traktoro dinosauro.
Ogólnie widzowie, straciłem tego latako, ale za to, bo to z kuzynem, przez kuzyna jakby trochę straciłem, bo chciał wymianę kupi mi Dragon Cameloni. Rozumiecie to? Dragon Cameloni. 200 milionów. Tam zarobił może i 400. Ale 200 milionów, może nie tak dużo, ale Dragon Cameloni. Ja nie wierzę sam. We also added a new brainrot. Tylko jeden chyba nowy brain. To są jakieś sekrety. G. Patrz, jakie są nowe brainroty. No chyba tylko ten jeden. Plus nie? W ogóle, gdzie teraz jest Garamet Modon? Bo kiedyś była tutaj dosłownie.
Go.
Tu był Dragon Cameloni, a tu był... O Jezu! Drugi brainrot! Goat! Goata trafiłem! Co jest? Jakiś goat! Rozumiecie to? On jest goatem! Ty, bo to jest...
Go.
To jest goat, normalnie taki goat. Każdy z nas to goat, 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 go.
Go.
Czat? Ale jak niby mamy na czacie napisać, jak czat jest zablokowany? Halo, sam jesteś jaki?
Go.
Dobra, chyba mózg ci trochę się złamał. Halo, czat usunęli. A nie każdy może na nim pisać.
Lucky block.
No dawaj, leć Lucky Blocku. Jaki Lucky Block? On jest jeszcze złoty.
Goat. Lucky block.
Kupuję.
Lucky block. Lucky goat. Los Lucky Blocks.
Idą tam, ale ja...
Lucky block. Lucky block. Goat. Lucky block.
Israeli taco.
Goat. Lucky block. Goat.
Taco.
Lucky block. Goat.
Co tu idzie? No dawaj efekty mi tu.
Lucky block.
Snapa mi tu daj. I slapa mi też daj nowego. <laughs> No i nie zdobyłem tego Lucky Blocka ostatecznie. Ale bardziej się jest ten goat. On jest taki fajny, ja go tak chcę mieć z jakimś efektem. Tylko że żaden efekt z niego nie wali.
Goat.
Halo, sam ja nie mam tyle kasy, żeby to cały czas kupowywać. Czy mam? 68 trylionów. To raczej mam, okej. Nieważne.
Goat. Goat.
Bierzemy goata. Beautiful next admin abuse.
Goat.
<gasps> Kolejny admin abuse będzie nowy rebirth w końcu. Maybe fuse machine time? Jaki? And <gasps> czyli w kolejny admin abuse będzie nowe Lucky Bloki, nowa maszyna, Mayf ten What do you think? Będą nowe Lucky Bloki z nowymi brainrotami. I może będzie właśnie nowy taco Lucky Block, z którego będzie właśnie ten indeks taco, żeby zdobyć taką bazę.
Goat. Goat.
Jest snap, jest snap, tylko proszę nie czarny ekran. Byłem przygotowany.
Goat.
I papa, po. Jest pierwszy efekt. No nie, i już go nie mam, już go nie mam, ale mam jeden efekt. Jest! Zdjęcie numer 2 robię. To są dwie najbardziej rzeczy, które muszę udokumentować, że je mam. Ten burrito, ten i ten goat. Trochę się zepsuł. A i tak mogę sobie zdjęcie zrobić piękne. Make you... Nie przeczytałem. To jest taco. Taco base Loki so
Trattoro dinosauro.
tak? Also, do y'all want us to add more base skin, czyli będzie nowy base skin to będzie. Czy nie? Nie wiem. Jak możecie, to mi to przetłumaczcie i napiszcie w komentarzach. If y'all got other the you ever